Dziś nie wyobrażamy sobie bez nich życia. Jeździmy nimi do szkoły, do pracy czy na zakupy. Ale nie zawsze tak było. Zacznijmy od początku. Historia rowerów. Historia roweru zaczyna się już w czasach antycznych. Wizerunki pojazdów, które mogą być uznawane za przodków dzisiejszego roweru, obecne są na relikwiach odnalezionych na terenie starożytnego Egiptu i Babilonii. Zanim rower osiągnął swoją dzisiejszą formę, przebył długą drogę rozwoju. Zaraz Wam o tym opowiem. Kandydatem na pierwszego wynalazcę roweru był Leonardo da Vinci, który na jednym z rysunków przedstawił dwukołowy pojazd wyposażony w kierownicę i napęd łańcuchowy. Rysunek datowany na 1493 rok przedstawiał łudząco podobną do współczesnego roweru maszynę, jednak możliwości ówczesnej techniki nie pozwalały na jej skonstruowanie. Pierwszymi udokumentowanymi przodkami roweru były tzw. maszyny do biegania i miały swój początek w 1790 roku. Wtedy to francuski hrabia Made de Sivrac zbudował prototyp takiej maszyny, przypominający dzisiejszy rower biegowy. Była to wersja dość prymitywna i praktycznie nie mająca nic wspólnego ze współczesnym jednośladem. Kierownica jego była nieruchoma, a co za tym idzie, skręcanie na tym rowerze było po prostu niemożliwe. W ruch był wprawiany poprzez odpychanie nogami od ziemi. Zmian w konstrukcji maszyny do biegania dokonał w czerwcu 1817 roku Niemiec Karl von Drais de Sauerbrunn. Wynalazek jego co prawda też nie zawierał pedałów i wykonany był z drewna, ale wyróżniał się tym, iż z przodu posiadał obrotowy widelec, dzięki któremu cyklista mógł skręcać nie zsiadając z roweru. Z ciekawostek należy zwrócić uwagę na fakt, iż początkowo drezyna ważyła około 45 kg i pozwalała osiągnąć prędkość około 10 km na godzinę. W następnych modelach udało się zmniejszyć jej wagę do około 20 kg, dzięki czemu prędkość wzrosła do około 15 km na godzinę. Drais opatentował swoją konstrukcję, a następnie zajął się jej produkcją i udoskonalaniem. W późniejszym czasie stworzył uruchamiany linką hamulec, siodełko z regulacją wysokości oraz łożysko ślizgowe wykonane z brązu. Drezynę zaczęto wykorzystywać również do celów sportowych. Oryginalny egzemplarz, nazwany przez autora od jego nazwiska Draisine, czyli po polsku drezyna, zachował się do dziś i można go oglądać w Muzeum Miejskim w Karlsruhe. Rok 1839 to rok, w którym Szkot Kirkpatrick Macmillan opracował pojazd z mechanizmem napędowym. Wymyślił pedały i zbudował pierwszy bicykl umożliwiający jazdę bez dotykania nogami ziemi.
Pedały skonstruowane były z dwóch pionowych prętów przymocowanych wahliwie do kierownicy, połączonych przymocowanymi przegubowo prętami z korbami. Pojazd był wprawiany w ruch poprzez naprzemienne ruchy nogami do przodu i do tyłu. W 1842 roku Macmillan przejechał liczącą 229 km trasę, na której osiągnął średnią prędkość około 13 km na godzinę. Niestety autor owego wynalazku był również sprawcą pierwszego odnotowanego wypadku rowerowego. Na swoim pojeździe potrącił dziecko, za co musiał zapłacić 5 szylingów. Wynalazek Macmillana nie zyskał sobie jednak wielkiej popularności. Dalszy rozwój jednośladów miał miejsce we Francji. W 1860 roku Pierre Michaux, serwisant powozów, wzbogacił oddaną mu do naprawy drezynę w pedały, które umocował do przedniego koła. Jeździec wprawiał pojazd w ruch, obracając pedałami. Pojazd Michauxa, zwany welocypedem, różnił się od swoich poprzedników również materiałami, z których został wykonany. Drewniana żerdź została zastąpiona stalowymi prętami, siodło było mocowane do sprężystego pręta, co miało łagodzić wstrząsy podczas jazdy. Koła pozostały drewniane, lecz zostały opasane obręczą wykonaną ze stali, co przez brak amortyzacji przyczyniło się do nazywania pojazdu bone shaker, czyli wstrząsaczem kości. Aby uzyskać większą prędkość podczas szybkiej jazdy, nawet powyżej 30 km na godzinę, zaczęto zwiększać przednie koło, natomiast tylnie zmniejszać, aby poprawić stabilność pojazdu. Prowadziło to do dysproporcji w wymiarach kół. Ten typ roweru został nazwany bicyklem. Niestety jazda na nim była niewygodna i niebezpieczna, gdyż rowerzysta siedział na niemałej wysokości, około 1,5 metra, i niestety często z niej spadał. W 1870 roku James Starley zbudował bicykl z wielkim przednim kołem i malutkim tylnym, tak zwany penny farthing. Dzięki dużemu kołu uzyskiwano na dłuższych trasach prędkości rzędu 20 km na godzinę. Przeciętna masa roweru wynosiła 25 a 30 kg. Starley skonstruował również przekładnię, dzięki której jeden obrót korby powodował dwa obroty koła, a masę kół obniżył dzięki wykonaniu ich z żelaza i zastosowaniu naciągniętych szprych drucianych. Rowery te spotykane są w czasach teraźniejszych, a nawet organizowane są na nich wyścigi. W 1879 roku Anglik Harry John Lawson ponownie skonstruował rower z napędem na tylne koło, przekazywanym za pomocą łańcucha. Lawson nie zmniejszył jednak rozmiaru kół. Zmienił on konstrukcję tak, aby koła były jednakowej wielkości, a rama była w kształcie czworokąta i w 1885 roku rozpoczął produkcję pojazdu pod nazwą Rover, która przyjęła się w Polsce na określenie tego typu pojazdu.
Następnym krokiem na drodze rozwoju roweru stało się wprowadzenie pneumatycznego ogumienia, zamiast dotychczas stosowanych gum pełnych. Dokonał tego w 1888 roku pochodzący z Belfastu weterynarz John Dunlop. Jego wynalazek zwiększył znacznie komfort jazdy i pozwolił na uzyskiwanie większych prędkości. W 1902 roku James Archer i Henry Sturmey stworzyli przekładnię umożliwiającą zmianę biegów podczas jazdy. Początkowo dwu-, a później trzybiegowa przerzutka, przesuwająca łańcuch z jednego trybu na inny, była montowana na tylnej piaście. Konstrukcja Starleya oraz wynalazki Dunlopa, Archera i Sturmeya doprowadziły do powstania jednośladu uważanego za prototyp współczesnego roweru. Ustabilizowała się zasadniczo jego konstrukcja. Rozpoczął się złoty wiek w historii rowerów. Po 1902 roku zasadnicza idea roweru nie uległa zmianie. Dalszy rozwój dokonywał się poprzez systematyczne usprawnianie konstrukcji, np. zmianę umiejscowienia siodełka, zmniejszenie wagi roweru czy dodanie nowych mechanizmów, takich jak amortyzatory czy hamulce tarczowe. Początek XX wieku przyniósł też eksperymenty z różnymi kształtami rowerów. Skonstruowano m.in. rower typu damka. Interesującym wynalazkiem jest też rower poziomy, zwany potocznie poziomką. Rowerzysta podróżuje w pozycji półleżącej na wygodnym siedzeniu z oparciem. W drugiej połowie XX wieku powstały nowe rodzaje rowerów, skonstruowano składak, czyli praktyczny rower, który po złożeniu ramy zajmuje mało miejsca i można go na przykład przewieźć samochodem. W dzisiejszych czasach dominują rowery typu BMX, czyli małe i zwinne rowery do jazdy na skateparku, rowery trekkingowe dedykowane długim turystycznym wyjazdom oraz rowery górskie. Dzisiaj do najpopularniejszych marek rowerów należą m.in. Kellys, Kross, Romet oraz Giant.